Dębicka Dziesiątka dba o to, aby jej uczniowie nigdy się nie nudzili, nawet na weekendzie. W rajdzie Rowerem po zdrowie wzięły udział nie tylko dzieci, ale także rodzice czy miłośnicy kolarstwa. Każdy miał swoje powody do zerwania się z łóżka w sobotni poranek.
Bo dzieci tutaj e, chodzą do szkoły, sami jeździmy rodzinnie na rowerach, także czemu nie?
Aktywnie spędzać czas, nie siedzieć tylko w domu.
Bo lubię jeździć na rowerze i jest to dla mnie przyjemność.
Bardzo warto. Dzisiaj jestem w imieniu moich dzieci, bo nie mogły przyjechać, ale ja zawsze biorę udział i polecam dla zdrowia.
To jest moja pasja taka rowerowa i gdzie tylko jakiś jest rajd, no to ja tam myślę bywać.
No bo lepiej jest wyjść, yy, się, się pobawić, niż siedzieć przed, przed komputerem i tylko grać.
Czynnie, czynnie. O, sprzęt stoi, także <laughs> jest czynnie i, i jadę całą trasę. Także.
Oczywiście, że tradycyjnie na rowerze. Już tydzień temu ćwiczyłam pięćdziesiąt kilometrów, więc dzisiaj myślę trzydzieści damy radę.
Bez roweru, ale z błogosławieństwem na czas pielgrzymowania, aby się dobrze pielgrzymowało i szczęśliwie, z Bożą pomocą.
W zdrowym ciele zdrowy duch, więc dzisiaj mamy sportową sobotę, serdecznie zapraszamy. Jesteśmy pełni energii i mamy nadzieję, że wrócimy cali i zdrowi.
Kolejny raz już organizujemy, już nawet nie wiem który, ale, ale chyba to jest już liczba dwucyfrowa. Cieszę się, że jest dużo uczestników, zwłaszcza młodych dzieci. To właśnie to jest cel, żeby jednak było dużo ruchu, wykorzystać warunki, mamy ładną pogodę.
Mamy nadzieję, że będziemy jechać bezpiecznie. Wszystko zrobiliśmy ku temu, żeby to było bezpieczne. Służby, służby w sili policji oraz Straży Miejskiej będą zabezpieczały ten rajd, więc mamy nadzieję, że rozwaga uczestników i zasady bezpieczeństwa pozwolą, że skończymy wszyscy zdrowi.
Rajd był połączony z pielgrzymką rowerową. Uczestnicy wyruszyli spod S P dziesięć, a następnie poprzez Zasów i Mokre dotarli do Żyrakowa. Tam mogli odpocząć i wziąć udział w pikniku. Droga powrotna prowadziła przez Zawierzbie pod budynek szkoły. Łącznie pokonano około trzydzieści dwa kilometry.